Siemanko, ja jestem Technokrata i witam was w kolejnym Game Newsie i, i w końcu, w końcu, wiecie, już, już tydzień minęło od ostatniego filmu i um, no tak sobie myślę, jej, już jest późno, dobra, nie będę nagrywał, ale myślałem tak przez ostatnie trzy dni i dlatego pozwoliłem, żeby minął tydzień e, i nie mogę na to więcej pozwolić, dlatego jest późno, ja mimo to nagrywam, wrzucam ten odcineczek, on wlatuje coraz więcej, muszę tego nagrywać, a prawda jest taka, że udaje mi się ledwo utrzymać to, że ten kanał znowu nie zasypia. Więc wracam do Was. No niestety tutaj granie gameplayów w Dying Light jakoś nie wyszło, ale to wam powiem, dopiero za kilka miesięcy się dowiecie, chociaż mam nadzieję, że się dowiecie, dlaczego akurat właśnie ten Dying Light nie wyszedł u mnie, ale mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze może do niego wrócę. Jakoś tak z czasem właśnie trudno. A dlaczego z czasem trudno, to się dowiecie. I dzisiaj Forspoken. E, gra od Square Enix naprawdę kozacko się zapowiada. Wychodzi w październiku tego roku, wypuścili właśnie nowy trailer i powiem wam szczerze, no szczerze, szczery z wami jestem. Ja zobaczyłem, jakby słyszałem o Forspoken, ale zupełnie to ignorowałem. Ten tytuł gdzieś się tam w mojej głowie przewijał, bo jest dość głośny, ale de facto nigdy nie zwracałem na to uwagi. I odpaliłem sobie ten trailer i dopiero po nim przeczytałem, czym jest ta gra. Ja oczywiście może wam jakoś teraz na duży ekran albo gdzieś tu w rogu wrzucę ten trailer. Możemy go sobie obejrzeć. Prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. E, grafika jeszcze współczesna, to nie jest ten skok graficzny, którego możemy się spodziewać na nowe generacje. No, chociaż jest to gra już tylko na nową generację, bo jest na P S pięć i na P C ta. Na P C ta. Nic nie słyszałem o Xboxie. Może na Xboxa też będzie premiera, ale widzicie, ten smok wyglądał genialnie i wyglądał tak, jak ja uwielbiam smoki. Um, I aha, i właśnie, oglądając ten trailer sobie tak pomyślałem, fantasy spoko, nie? Jakaś magia spoko. Ale ta bohaterka ma takie współczesne ruchy. Te ruchy, te ruchy, te kocie ruchy to nie jest to, co my widzimy w klasycznych er pe gach. Nie widziałem czegoś takiego w klasycznych er pe gach. Takie rzeczy my widzimy we współczesnych grach, takie wiecie, yy, yy, ruchy zwinne, takie jakieś salta i tak dalej. Jakby to od razu mi się skojarzyło ze współczesnością. Ja myślę, o co tu chodzi? O co chodzi, że mam taki dysonans poznawczy? Na zasadzie z jednej strony widzę fantasy, a z drugiej strony widzę właśnie coś, co miałoby się dziać w współczesnych czasach. A no już dla wszyscy, co są skumani z Forspoken, to um, mam nadzieję, że to dobrze czytam. Jak, jak źle, to napiszcie mi fonetycznie, jak się to powinno czytać. I jak czytając o tej grze, to skumałem, o co tutaj chodzi. Ja sobie to zapętlę tutaj, niech to leci w tle.
Chodzi o to, że to jest kobieta, która ze współczesnego Nowego Jorku trafia właśnie do tego świata gry. Do tego świata, które jest po przejściu jakiejś zarazy, czyli mamy tutaj do czynienia z post-apo w alternatywnym świecie, ale jednocześnie nasz świat też w świadomości świata gry istnieje, więc bardzo ciekawy tutaj zabieg. Ten smok mega mi się podoba, ten smok jest taki, tak jak ja lubię, podłużny pysk, takie wielkie skrzydła, nietoperze, długi ogon, bardzo fajnie to wygląda. No i to jest taki smok, widać, że troszeczkę zmieniony, ale jednak wzorowany na tym smoku z Gry o Tron. A tamten mi się mega podobał. Taki klasyczny wygląd smoczka. A ja jestem w ogóle potężnym fanem wszelkiego rodzaju smoków. No i dobra. Ona trafia do właśnie tego świata, który jest po przejściu jakiejś zarazy. Jednocześnie władcy tej krainy zrobili się bardzo niefajni i, i męczą biedną ludność. I ona tutaj bohatersko będzie e, tą ludność ratować. Oprócz tego, że jest ta zaraza, to ta zaraza mutuje oczywiście ludzi w zombie, a zwierzęta w potężne bestie. I to fajnie się tutaj zapowiada. No mamy tutaj e, taki, że tak powiem, nieprzypadkowy w stosunku do tego, co mieliśmy przez ostatnie dwa lata, wysyp gier mówiących o epidemii, o jakimś postapo epidemicznym, no i oczywiście epidemia w grach nie może zabijać po prostu. Nie może ktoś zarażony umierać, musi mutować albo w jakiegoś potwora, albo w zombiaka. No i właśnie tu mamy to samo. Bardzo mi się podoba ten klimat, czekam na tą gierkę. Ja muszę, on tak, P S pięć i P C, nie ma tutaj nic o, mm, o, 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 o Xboxie. To zresztą mnie to nie, nie interesuje aż tak bardzo tutaj od strony Xboxa, bo ja mam P C-ta i na, na tym prawdopodobnie będę to chciał ogrywać. I no muszę zacząć ten gamingowy content, bo on mnie jara tak, no nie, nie że muszę, no, że jakoś czuję, żeby się do tego zmusić, tylko bardzo bym chciał mieć na to czas sobie obgrywać i wam to nagrywać, wrzucać na kanał i, i naprawdę mieć taki cel, że wiecie, czekają widzowie na kolejny gameplay z danej gry albo jakieś live robić z tego, bo właściwie nie mam pomysłu na to. Kiedyś gameplaye to była norma, jakby teraz te gameplaye troszeczkę umarły, robienie kolejnych gameplay, kolejnych iteracji z danej gry, ale moim zdaniem ma to sens i jak najbardziej będę chciał to zacząć stosować. Może zacznę właśnie ten um, Dying Light od nowa, żeby nagrać wszystko po kolei. E, znaczy zacznę od nowa. No w sumie, w sumie tak, w sumie zacząłbym od nowa.
A to, co mam teraz, stosował tylko i wyłącznie do testów, chociaż ja tam za dużo w niego nie pograłem, doszedłem do tego głównego miasta i w sumie na tym się skończyło, a chyba jakieś nagrania z tego dojścia do tego głównego miasta mam, to może to jakoś podzielę, wam powrzucam. Dobra, kończymy z tym. E, obejrzyjcie sobie trailer Forspoken na spokojnie, po, pociągnijcie, jakby popatrzcie sobie na te, mm, na te dość takie epickie, że tak powiem, ruchy. Nie wrzuciłem wam dźwięków w ten trailer, bo e, no, nie wiem, czy to zdejmują, czy nie zdejmują. Nie mam pojęcia. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. E, szybki filmik z tej reakcji, bo naprawdę mega mi się ten trailer podobał i zahypowałem się tą grą. Pograłbym sobie w nią bardzo, zresztą jak wiele gier. Oj, czas zacząć w końcu grać. See ya! Aha, bez tego nie ma szans na zakończenie. Miłego oczywiście dnia, wieczoru, nocy, bardziej nocy, dnia, wieczoru. W takiej kolejności prawdopodobnie możecie to oglądać, bo już prawie noc. No i zostawcie suba, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!